Javen saste sar e vači kuč manuša. Pozwolicie, bracia Romowie, że będę mówił w języku polskim. Dlatego chcę, żeby to wideo dotarło do większej grupy Romów, a nie wszyscy Romowie znają język polskich Romów. Zarzucicie dla mnie, dlaczego też mówię to po polsku, niektórzy bracia Romowie. Ale sprawa dotyczy nie naszego kodeksu Romanipen, nie naszego prawa Romanipen, a prawa polskiego. Roman Chojnacki ze swoją wąską grupą ludzi napisał pismo do pana ministra właściwego, pana ministra Błaszczaka, o odwołanie mnie z Komisji Wspólnej Rządu. Zastanawiałem się długo, czy te wideo umieścić w ogóle takie, ale myślę, że jest moim świętym obowiązkiem jako Roma, jako Polaka poinformować Romów i braci Polaków o zarzutach, które dla mnie przedstawiono. Zarzucają dla mnie parę organizacji, <clears throat> z pięć, sześć, że dzielę Romów na biednych i bogatych, że króla Romów popierają analfabeci, że wykorzystuję władzę króla Kozłowskiego do swoich spraw manipulacyjnych, że nie załatwiam żadne sprawy dla Romów, tylko załatwiam sprawy swoje. Powołują się oni na występ mój ostatni na posiedzeniu Komisji Sejmowej 21 września, że tam odbiegałem od tematu, że nie byłem w temacie taki, jaki narzuca dla nasz departament. Moi bracia, kochani bracia Romowie, przez 2 lata pełnię tą funkcję, nigdy nie wystąpiłem przeciwko żadnemu Romowi. Wręcz odwrotnie. Romowie wiedzą, jestem w stanie udowodnić, ile pism, ile próśb wysłano do mnie, ile ja interweniowałem w sprawach pomocy dla biednych Romów. Właśnie biedni Romowie mnie najbardziej interesują. Wykształceni sobie sami radzą. Wykształceni, nikt nie jest w stanie namówić wykształconego człowieka, żeby on dalej edukował się. Oni sami podejmują takie działania. Ani ja, ani Chojnacki, ani inni, nikt nie zmusi ich do tego, żeby się edukowali. To właśnie rola moja była, jest dalej, żeby łączyć, być pomostem między państwem polskim a Romami, zwierzchnikiem Romów polskich. Przecież wszyscy wiemy dzisiaj, że król Romów polskich, Henryk Kozłowski, jest szanowanym człowiekiem przez ludzi z całej Polski, przez wszystkich Romów. Może nie wszyscy zgadzają się z jego wyrokami. Oczywiście, tak jak w polskim sądzie. Wygrany wychodzi i chwali sąd. Przegrany mówi, że sąd jest niesprawiedliwy. Tak w przypadku jest Romana Chojnackiego, który został uznany za winnego w naszym kodeksie Romanipen i za wszelką cenę robi wszystko, żeby tylko mnie odwołać. Przeszkadzam dla niego. Na arenie był sam przez 10 lat, wszystko robił, wszystko mówił to, co chciał. Wprowadzał rząd polski w błąd, mówiąc o tym swoim prawie, którego on sobie wymyślił. Prawo sprzeciwu, to jest buntownik człowiek. Dyktatorskie zapędy mi zarzucają. Jakie dyktatorskie? Jestem pokornym człowiekiem i skromnym.
Co wiedzą bracia Romowie? Nie złamałem, nie skłamałem nigdy nikogo. Żadnej krzywdy człowiekowi nie zrobiłem. Od 30 lat działam społecznie. Od 30 lat mam osiągnięcia na arenie państwowej, między nawet narodowej. Niech wstanie ci, co zarzucają dla mnie, ci Romowie, te organizacje, niech staną w szeregu ze mną albo w oczy i powiedzą mi, jakie popełniłem błędy. Na kartce papieru napisali, wprowadzają w błąd. Niech pokażą oni, co oni zrobili, co oni osiągnęli, jaki mają przekaz dla Romów, co zrobili. Więc myślę, drodzy bracia Romowie, że tutaj pora chyba na to, żebyśmy my przemówił do nas rozsądek zdrowy i żebyśmy my w końcu się skupili i wzięli się, zmobilizowali do tego, żebyśmy położyli kres. Żeby polskie państwo wiedziało, gdzie jest prawda. Że król Romów Henryk Kozłowski jest naszym zwierzchnikiem szanowanym, że Romowie Kelderaszowie, bracia nasi kochani, to są nasi przyjaciele, że szanujemy się. Zapomniał Chojnacki i jego grupa o prawie starszyzny. Przecież król Romów jest starszą osobą. I szacunek starszemu, który oddajemy, to był od zawsze. Ten wideo nagrywam też na prośbę starszyzny romskiej, żeby przekazać właśnie. Myślałem, zastanawiałem się, żeby to nagrać i powiedzieć. Moi bracia Romowie, do 31 stycznia jest termin składania wniosków o odwołanie mnie. Oczywiście można mnie odwołać. Oczywiście, że tylko to rozwiąże problem. Co będzie dalej? Dalej będzie Chojnacki manipulował państwem polskim. Dalej Chojnacki będzie pozyskiwał swoje olbrzymie środki. Przecież ci, co mają organizacje, stowarzyszenia, wiedzą, że ani złotówki nie dostałem przez 2 lata. Działam społecznie, ze swoich pieniążków wydaję pieniądze. Prowadzę biuro, opłacam pracowników. Przecież to jest do udowodnienia, do sprawdzenia, że żadnych dotacji nie dostałem. Nigdy nie występowałem w imieniu swoim, tylko w Romów. Dlatego, bracia Romowie, wybaczcie mi, że tą drogą się wami kontaktuję. Mam wiele telefonów z całej Polski, Romowie, że popierają mnie. Ale chcę, żebyście Romowie i bracia wiedzieli moi. Musimy się wziąć, musimy to zrobić. Jeżeli mnie zdecyduje pan minister odwołać mnie z tej funkcji i my na to pozwolimy, choć to nie jest to, że ja do was proszę, oddajcie na mnie głos. To jest wasz wybór. To wy decydujecie. Ja Romem byłem i będę. Nie złamałem ani polskie prawo, ani cygańskie prawo. Żyję według prawa boskiego, cygańskiego i polskiego. Dlatego nikt nie jest w stanie mi zarzucić. A pisanie na papierze, dokumenty jakieś, które nie mają żadnego przełożenia i pokrycia prawdy. Niech się liczy z konsekwencją, jeżeli ktoś zarzuca tobie takie czyny, że poniesie konsekwencje, bo będzie musiał mi to wszystko udowodnić. Jeżeli macie coś do mnie, proszę udowodnijcie dla mnie kłamstwa, czy moje sprawy, które załatwiam w departamencie. Jest mi przykro, że to się dzieje, że dzisiaj musimy na arenie właśnie publicznej przez wideo informować Romów, Polaków, braci o sytuacji. Ale bracia Romowie, Zastanówmy się mocno nad tym wszystkim. Przez 10 lat on tam był. Niech on pokaże, co on zrobił. Oprócz tego, które pozyskał olbrzymie środki do finansowania na swoje konto. Niech pokaże osiągnięcia swoje. Zasłania się studentami. My szanujemy studentów oczywiście. A kto do tych biednych pójdzie Romów? Kto do tych najuboższych pójdzie Romów? Do tych właśnie, którzy mają jeszcze dylemat z nauką, z podjęciem pracy. Dlatego król i starszyzna wybrała mnie, żebym był tym pomostem. Dlatego, bracia kochani, Romowie, daję wam słowo honoru, że wypełnię swoją funkcję godnie. Przecież nie zaprzeczy Chojnacki temu, że publicznie powiedział to jesienią, gdzie w obecności kilku ministrów i dyrektora departamentu powiedział, że Romowie nie powinno być Romanipen, dla pana prezydenta przekazał, że Romowie powinni się zasymilować, że powinno Romanipen nie istnieć. Powiedział również też, gdy powiedziałem na podzespole romskim, że ja mogę podejmować decyzje, ale po konsultacji z Romami, z Romanipen naszym. Że ja muszę się wszystko pytać Romów. Jeżeli jakąś decyzję chcą zmienić, to ja muszę zapytać się starszyzny romskiej. Na to Chojnacki odpowiedział, jakie Romanipen? Jakie Romanipen? W polskim prawie żyjemy, w Polsce i żyjemy polskie prawo przestrzegać. Oczywiście polskiego prawa nikt nas nie będzie uczył, bo my jesteśmy też i Polakami. Mamy swoje zwyczaje, mamy swoje prawo zwyczajowe, ale i Polakami jesteśmy. Nikt nie będzie narzucał nam polskiego prawa, bo my znamy i przestrzegamy i szanujemy polskie prawo. Dlatego zachęcam was do 31, żebyście oddali głos, żebyście uczynili to. Albo odwołać mnie, albo powołać mnie. Ale jeżeli ktoś ma coś do mnie, to proszę, niech na arenie publicznej to powie. Niech mi to powie, a nie pisze jakieś bzdurne pisma do departamentu. Ci Romowie, którzy to napisali, uważam, że obrażeni też zostali, bo nazwano ich analfabetami. Ich dziadków, pradziadków zostali analfabetami. 95% społeczeństwa romskiego są ludzie, którzy są niewykształceni. To co, to jest drugi sort ludzi? Oni się nie liczą? Zapomniał o tym Chojnacki i jego grupa. Aven saste, bachtale, mek hav tumen Devoresa.